Witam Państwa, dzień dobry, Łukasz Winczorek, nasz drogi gość, pan Kazimierz Koprowski, Prawo i Sprawiedliwość, kandydat na prezydenta Tarnowa.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Witam pana, najniższe ukłony. Już namaszczony?
To znaczy, jestem po jednogłośnej opinii Komitetu Grodzkiego PiSu. Pozytywna opinia została udzielona przez władze najwyższe, natomiast na
Władze najwyższe warszawskie czy władze najwyższe regionalne?
warszawskie, a oczywiście zgodnie z naszym statutem, jeśli już to trafia tak wysoko, prawda, no to muszą wszystkie być pozytywne opinie od samego dołu.
Czyli już ma pan autograf pana Joachima Brudzińskiego i pana Jarosława Kaczyńskiego.
No z tym ogłoszeniem to na to jeszcze wszystko poczekamy.
Kiedy?
Na właściwie myślę, że kwestia najbliższych dni.
Połowa września?
No myślę, że tak.
Już będzie wszystko dopięte i można zaczynać kampanię po Bożemu.
No to tak na dobrą sprawę kampanię po Bożemu będzie można zaczynać wtedy, jak zostanie kandydat zarejestrowany ze stosowną listą poparcia.
A kandydat wie jako doświadczony samorządowiec, że kampania się zaczyna dzień po wygranych wyborach.
A więc to <laughs> prawda, 4 lata temu.
Czyli 4 lata temu.
No nigdy nie jest tak, że do tej, zaczynając jakąkolwiek kampanię, startuje się z jakimś pustym garnuszeczkiem, prawda? No, trzeba tak pracować, aby pokazać, że coś w tym mieście się zrobiło. Natomiast no, nie ulega wątpliwości.
No nie, no będąc w opozycji to można narzekać albo krytykować władzę.
O, nie zupełnie, panie redaktorze, nie zupełnie. My jako klub opozycyjny wnieśliśmy kilka projektów uchwał. Wystąpiliśmy o zwołanie kilku sesji nadzwyczajnych i o dziwo uchwały.
Zawiązanie speckomisji.
A nie tylko, ale przede wszystkim dotyczyło to przede wszystkim sprawy zainteresowania się Rady i poparcia Rady, Rady Miejskiej, jeśli chodzi o sprawę gazów, jeśli chodzi o sprawę azotów. Także tych elementów, do których żeśmy się włączyli, o które żeśmy zabiegali, jest naprawdę mnóstwo. No nie ulegając również czy też nie ograniczając się tylko do tych propozycji, które były składane na komisjach, ale przecież również i na sesjach. Składaliśmy odpowiednie rozwiązania wielu projektów w wielu sprawach i o dziwo nawet wówczas, kiedy i o dziwo właśnie kiedy koalicja jeszcze się nie rozpadła, nasze propozycje również przechodziły.
O dziwo koalicja... Dobrze, pan będzie jedynym kandydatem prawicy? Znaczy już na pewno pan nie będzie jedynym kandydatem prawicy, bo pan Mieczysław Kras startuje z własnym komitetem. Pan Józef Rojek cały czas się waha. Dlaczego się nie udało dogadać na szczeblu tutaj lokalnym i przetransponować to porozumienie warszawskie właśnie do naszego miasta?
No wszystko wskazuje na to, że jeśli chodzi o to porozumienie warszawskie, to zostanie ono jakby skonsumowane przez Prawo i Sprawiedliwość i Solidarną Polskę. Natomiast rzeczywiście trzecie ugrupowanie no, nie było zainteresowane, chciało iść odrębnie, prawda, więc porozumienie zawarte na górze umożliwiało taki wariant.
A mieliście Państwo rozbieżności programowe, czy to były bardziej animozje osobiste między politykami czy samorządowcami?
No ja trudno tutaj mówić, czy to były animozje, czy były to jakieś rozbieżności programowe, bo do jakichś takich poważniejszych rozmów nie doszło. To jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, to w kwestii służby zdrowia mamy jednoznaczne stanowisko.
mówiąca o tym, że nie prywatyzujemy, natomiast no, chociażby Polskę Razem, no to oni są za tym, aby jednak przynajmniej w jakimś stopniu prywatyzować służbę zdrowia.
Komercjalizować czy prywatyzować?
No właśnie, tu jest, ja myślę, że tak, komercjalizacja to jest, powiedziałbym, taka ładniejsza, czy to jest zgrabniejsza forma prywatyzacji.
No to spór językowy?
No myślę, że nie tylko, natomiast no, jeśli mówimy o prywatyzacji, no to jest kompletna prywatyzacja aż do spodu, prawda, ze sprzedażą wszystkiego, całego majątku. Natomiast jeśli chodzi o komercjalizację, no to w tym wypadku mogą to być różnego rodzaju spółki, prawda, komunalne i tym podobnie. Natomiast no, widzimy na przykładzie Tarnowa, że te propozycje, które w jakiś sposób zostały spuentowane poprzez utworzenie dwóch spółek komunalnych w obrębie służby zdrowia, no, w moim odczuciu nie spełniły tych oczekiwań, które pokładano w tym zakresie, że pozyskają te spółki kontrakty nie tylko z NFZ-u, ale również z tego wolnego rynku, prawda, od klientów indywidualnych, jeśli chodzi o podział nawet tego tortu, powiedziałbym, jeśli chodzi o prywatne lecznictwo, no to nie nastąpiło, to nie nastąpiło. Dopływ środków finansowych do budżetów tych spółek nie jest tak wielki, jak się tego spodziewano w momencie podejmowania uchwał o przekształceniu tych dwóch jednostek.
Dobrze, zakładamy hipotetycznie, PiS wygrywa wybory i teraz strategia dla miasta. Bardziej najpierw posprzątać i uporządkować miasto, czy działać dalej ofensywnie, pozyskiwać środki, inwestować?
Panie redaktorze, te działania muszą iść równolegle. Po prostu to, co musi być, nazwijmy, jak pan to nazwał, posprzątane, to musi się to zdarzyć, bo tej pracy nikt za nas nie wykona. Natomiast równolegle muszą iść działania takie, powiedziałbym, prorozwojowe. To nie ulega wątpliwości, bo nie można się skupić tylko na jednym elemencie, a drugi zostawić w tyle. No chociażby nawet no, do tej pory dużo zrobiło się w obrębie drogownictwa, prawda, układu komunikacyjnego, a wiele spraw po prostu najzwyczajniej leży.
Bo trzeba wszystkie jezdnie remontować.
Panie redaktorze, trzeba remontować, ale przede wszystkim trzeba po pierwsze, trzeba zadbać o to, aby opracować raz na kilka, kilkanaście lat taki wzorcowy układ komunikacyjny miasta Tarnowa z dojazdami do najważniejszych punktów biznesowych w tym mieście.
Ja już nie mówię o tej legendarnej krakowskiej.
Nie mówimy tu tylko o klasterze, ale chociażby nawet i zakłady azotowe inne, aby skomunikować te tereny w sposób jednoznaczny. Dzisiaj widzimy, co się dzieje.
A Tarnów za torami?
A to jest zupełnie osobna kwestia, bo to jest kwestia, to jest sprawa, no między innymi tak, tylko że ten element ma służyć nie tylko mieszkańcom okolicznych gmin, prawda, czy regionów, że mają elegancko dojechać do Tarnowa i samochód zaparkować, ale przede wszystkim te samochody w najmniejszym stopniu muszą się pojawić na już zakorkowanym bardzo Tarnowie.
Park and ride, tak?
Więc na pewno, jeśli te elementy powiążemy, wyjazd na Tuchów, nie tylko ten jeden ulicą Tuchowską, ale inne jeszcze rozwiązania są możliwe.
No na razie mieszkańcy ulicy Tuwima no płaczą, bo im domy pękają.
No panie redaktorze, jeśli mamy możliwość połączenia ulicy, mieliśmy możliwość, mieliśmy i mamy nadal połączenia ulicy chociażby nawet Przemysłowej, prawda, i skomunikowania jej z wyjazdem w kierunku Tuchowa, to nie uczyniono w tym zakresie nic. I dzisiaj, gdyby takie decyzje podjęto 3-4 lata temu, zapewne mieszkańcy ulicy Tuwima mieliby po prostu, krótko mówiąc, spokój.
Dobrze, mamy tak, komunikacja, drogownictwo, tak, a miejsca pracy?
No, tu jest problem taki, że na dzień dzisiejszy rzeczywiście miasto pozyskuje środki chociażby na rozwój klastera przemysłowego, ale nie zapominajmy o tym, że wraz z miejscami pracy, czy może inaczej, wraz z napływem dużych marketów, dużych sieci, niestety przedsiębiorstwa rodzinne i przedsiębiorcy tarnowscy na tym tracą. Tu trzeba podjąć salomonową decyzję.
Czyli pan by już nie dał zgody na budowę na przykład nowej galerii w naszym mieście.
Powiem uczciwie, w Tarnowie już nie jest potrzebna nowa galeria. Nie ma takiej potrzeby. Nie ma te, które są, w zupełności wystarczą. Poza tym jest kwestia jeszcze jedna i to jest zadanie do naszych przedstawicieli w parlamencie. PiS ma na to receptę, jeśli chodzi, tak, dokładnie, stwórzmy warunki wszystkim przedsiębiorcom, którzy chcą w obrębie handlu funkcjonować, żeby płacili jednakowe podatki.
Opodatkować.
Nie może być tak, że są lepsi i gorsi. Nie może tego być.
Dobrze, wracajmy do wyborów, bo to też interesuje naszych widzów i mieszkańców Tarnowa. Kto jest największym rywalem dla pana w tych wyborach?
No, panie redaktorze, każdy, który z kandydatów z jakiejkolwiek opcji politycznej, czy nawet z Komitetu Obywatelskiego stanie do wyboru, zostanie zarejestrowany z odpowiednią listą poparcia, to jest każdy kandydat, to jest każdy rywal.
Każdy rywal, każdy konkurent.
Tak, dokładnie.
Czyli wszystkich pan traktuje jednakowo.
Tak, wszystkich traktuję poważnie.
Dobrze. Z kim PiS wejdzie ewentualnie w koalicję po następnych wyborach? No tak, Tarnowianie się połamali.
Nic. Panie redaktorze, w naszej ocenie nie będziemy musieli wchodzić w koalicję, dlatego że zakładamy, że <laughs> Prawo i Sprawiedliwość wraz z tymi ugrupowaniami prawicowymi, z którymi tworzymy komitet i wygramy,
Aha, pan zakłada, że samodzielnie... No a gdyby się wasz totolotek nie sprawdził i trzeba by było jednak wejść w koalicję, to z kim?
nie, uważamy, że to będzie przysłowiowe bingo i mamy większość w Radzie.
Bingo skumulowane.
Tak.
Dobrze. Bardzo dziękuję za rozmowę. Kazimierz Koprowski, Prawo i Sprawiedliwość, kandydat na prezydenta naszego miasta, był gościem Tarnowskiej TV. Łukasz Wińczura, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.